Comic Con już za nami, ale w ciągu ostatnich dni pojawiło się też sporo nowości spoza tego wydarzenia i dzisiaj zajmiemy się właśnie nimi. Zacznijmy może od Tarantino, którego dziewiąty film na dniach trafi do polskich kin. Niejednokrotnie podkreślał on w wywiadach, że planuje zakończyć swoją przygodę reżyserską na 10. filmie. Ostatnio stwierdził nawet, że być może odpuści już po dziewiątym, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o opcji stworzenia przez niego w ramach ostatniej produkcji najnowszego filmu z cyklu Star Trek. Kiedy został zapytany o taką możliwość w wywiadzie z portalem Deadline, odpowiedział, że marzy mu się Pulp Fiction w kosmosie i to z kategorią wiekową R. No i jakby na to nie spojrzeć, to zapowiada się zajebi. Jednak na ten moment są to tylko i wyłącznie szczątkowe informacje, dodając do tego to, że sam pomysł ponoć przypadł do gustu samemu J.J. Abramsowi. I w zasadzie pomijając już konkretnie Star Treka, to chciałbym zobaczyć jakiś kosmiczny film w wydaniu Tarantino. Taki, w którym stworzyłby swoje własne zasady, swój własny świat i klimat w jego stylu, z jego postaciami i krwawymi jatkami. Nie wiem jak wy, ale ja biorę to w ciemno. I tak jeszcze bardziej odchodząc od tematu, jeżeli 10. film byłby faktycznie ostatnim filmem twórcy, wyobraźcie sobie jeden wielki crossover wszystkich jego dotychczasowych filmów w jednym. Nie wiem, na jakiej zasadzie miałoby to działać, ale chętnie bym coś takiego zobaczył. Drugim ciekawym tematem jest kolejny film o zombie. I nie, nie mam tutaj na myśli The Walking Dead. Tym razem wracamy do filmu Zacka Snydera, który ma powstać i powstaje już dla Netflixa. Otrzymaliśmy kilka dni temu zdjęcie, na którym widać główną obsadę, w której znalazł się także Dave Bautista, czyli Drax ze Strażników Galaktyki. Samo zdjęcie, no, wiele nam nie mówi i wygląda po prostu spoko. Fabuła filmu natomiast skupi się na epidemii zombie, w trakcie której grupa najemników będzie usiłowała przedostać się do objętej kwarantanną strefy w Las Vegas i zrealizować największy skok w historii. I tak, ja też nie wiem, jakie znaczenie mają jeszcze pieniądze w trakcie apokalipsy, ale liczę, że w filmie zostanie to jakoś sensownie wyjaśnione. A tak poza tym to koncept na film wydaje się czymś świeżym w klimatach zombie. No i co jak co, ale nie można było znaleźć nikogo lepszego do walki z zombie niż praktycznie niezauważalny dla ludzkiego oka Drax. Skoro jesteśmy już w tematach zombie, to tak jak wrzucałem wam na Facebooku, tak dodam tutaj, że otrzymaliśmy oficjalny plakat drugiej części Zombielandu, na którą czekaliśmy już nawet nie wiem jak długo, ale długo. Film trafi do kin w październiku tego roku i o dziwo nie mamy jeszcze ani jednego trailera. No właśnie, a przynajmniej tak jeszcze myślałem, pisząc ten scenariusz wczoraj. Miałem wam wtedy powiedzieć, że trailera nie ma, ale pewnie znając życie wyjdzie dzisiaj, bo mówiłem o nim w odcinku. No i jak widać, tym razem twórcy uznali, że zrobią mnie w konia jeszcze bardziej i wrzucą trailer nie w ten sam dzień, a dzień wcześniej. W każdym razie zobaczymy tutaj ponownie starą obsadę, a akcja skupi się na okolicach Białego Domu, gdzie bohaterowie zmierzą się z zombie, które po pewnym czasie ewoluowały.
Ciekawe zdjęcie opublikował też sam Vin Diesel. Mimo tego, że jest teraz zajęty na planie nowych Szybkich i Wściekłych, znalazł chwilę na zapoznanie się z nowym scenariuszem. A konkretniej mowa tutaj o nowej części Riddicka, Riddick 4 Furia, gdzie oczywiście ponownie zobaczymy Diesla w głównej roli. I jest to właściwie pierwsza konkretna informacja o kolejnej części serii od 2013 roku, gdzie premierę miały Kroniki Riddicka. I na razie wiemy tylko tyle, teraz pozostaje czekać na dalsze wieści. Mamy też nieco informacji na temat wyczekiwanego Ricka i Mortiego. Między innymi to, że głosu do postaci użyczy tutaj sam Neill i Taika Waititi, czyli twórca Thora Ragnaroka. Wcielą się oni w przedstawicieli tej samej kosmicznej rasy. W wywiadzie zapytano też twórców odnośnie domniemanych zamówionych 70 odcinków. Scenarzysta powiedział, że jest dużo za wcześnie, aby mówić tutaj o końcu serialu, bo tak naprawdę dopiero co się zaczął. Mówi, że mają postacie, które się praktycznie nie starzeją i mogą ciągnąć tę historię przez 20-30 sezonów bez problemu. Nie wiedzą, czy koniec nastąpi po 70 odcinkach, czy może po 25 latach i dodali, że będą to tworzyć tak długo, dopóki będzie zainteresowanie serią. I w zasadzie mają rację, bo z takim formatem i historiami pole manewru jest tutaj właściwie nieograniczone. Miejmy nadzieję, że kolejny sezon to tak naprawdę jeden z wielu, które nadejdą. I na koniec mała informacja ze świata Władcy Pierścieni. Chodzi tutaj konkretniej o pierwszą obsadzoną rolę, no a przynajmniej o pierwszą, o której nam wiadomo. Jako pierwsza do obsady dołączyła Markela Kavanagh, a akcja serialu ma rozgrywać się jeszcze przed wydarzeniami z Drużyny Pierścienia. A sam Amazon, zakupując prawa do Władcy za 250 milionów dolarów, zobowiązał się do stworzenia 5 sezonów. Data premiery nie jest jeszcze znana, ale według szczątkowych informacji może ona nastąpić w 2021 roku. I szczerze dziwię się, że trwa to aż tak długo i mam nadzieję, że nie przegapią dobrego momentu na tego typu produkcję, bo konkurencja nie śpi i ma całą masę swoich seriali niemal gotowych do publikacji. Ale kto wie, być może dzięki temu jakość serialu zwali nas z nóg. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że przedstawione newsy się Wam spodobały. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu na dole oraz subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach oraz na Instagramie. Prawdopodobnie.